Witam was w reklamie serwa Slime City. No, on jest serwer paczka, dlatego jest super słaby. No ale z nudów postanowiliśmy, że zareklamujemy go. Jest ze mną tutaj dzisiaj Stróż 94 i Koksu 91. Tak, Koksu mi wypina dupę tutaj, a masz, dobra.
Siema.
Znajdujemy się na statku zbudowanym w Minecraftowych klockach. Nie wiem, czy oglądaliście, jak nie, to macie bana. No. <laughs> Dobra. Lecimy sobie na spawna. W sumie spawn. O, spawn jest tutaj.
Są fajne komendy.
W naszej werandzie. O, jedny, dobra. Tu są takie rulesy, takie działki, super VIPy, pluginy, PL, o właśnie pokażę wam. No, tu macie pluginy.
O.
Jeżeli ktoś z was nie wie, na czym one polegają, no to YouTube nie gryzie. Piszcie sobie tam. No.
Chodź tu, chodź tu.
Warpów nie ma za dużo, ponieważ wszystko można sobie kupić w sklepie, który znajduje się tam na dole.
Chodź tu. Chodź tu. Next. Chodź.
Ale jeszcze tam... Co ty na mnie tentegujesz?
Chodź. Chodź tu.
Zobacz.
Patrz.
Ja tam chcę.
To jest niespodzianka. Fajne, nie? Patrz, patrz, patrz. A?
Uuu, lawa.
I niespodzianka dla nubków.
Co tam jest? <laughs>
To wejdź sań.
Nie, bo zginie.
Nie, nie, nie. O jest.
Nie, nie, to jest lawa na dole w ogóle. Czekajcie, spawn. No, to tam było zejście do paczka, o właśnie tam, który właśnie jara. Może pokażę wam miasto, które zrobił PaczeQ.
O tu jakieś
No tutaj jest miasto dla innych graczy. Jest to serwer, który pomieści ilu graczy? Ile to jest slotów?
50.
50.
50 slotów. IP podam w opisie filmika. No tak, permission to właśnie jest takie coś, że to odnowi. O, jest.
Przypomnę, że to jest na no premium.
Tak, to jest na non-premium. O, dziękuję, że mi przypomniałeś. Jest na non-premium, non-hamachi, także...
A no Hamachi to jest dedyk profesjonalny nobie jeden.
No to co nic nie mówisz, sam to mam wszystko mówić.
No a co?
Ja bym wam pokazał latarnię od środka, ale jeszcze są tam moje słabe schody.
Chodź tu, kundlu. Aaa.
Dobra, to nie wchodzę tam. Co ja tu jeszcze mogę pokazać?
Ale śmierdzi.
Pokaż domki od góry. Działki.
No.
Cicho, cicho.
Ciołeczki pokaż. Tu jest kogoś fajny dom. Pokażę wam.
Ja sądzę, że te wszystkie działki to są jakieś słabe.
Patrz, tu tak. Ja tutaj ozdobię je.
<laughs> No właśnie tam PaczeQ zdobi.
Byle nie lawą. <laughs>
Zobacz na dach.
Nie! <laughs> Mój piękny domek.
Easy, easy, potem się to cofnie. Dobra, wysadzaj.
Nie da się.
Ahmed, detonuj.
Dobra. Nie da się. Bo jest tu kuboid nałożony na flagi, że TNT nie działa.
Weed. Darmowe TNT.
Banamu. Nie, żartuję. Ja myślę, że...
Ty patrz, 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 koksuj, pa jak lecisz. Pa, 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 pa. Ziup.
Ziu.
<laughs> Nie, ja zginę, ja zginę.
I o to chodziło. On ma złote jabłka.
Wiem. Bo HDA
Dostałem.
Ja bym mu dał bana.
to złapał. Przecież był event kiedyś za złote jabłka.
Był?
Był.
Czemu mnie wtedy nie było?
Tak nigdy nie grasz.
Był.
Czemu mnie wtedy nie było?
Jesteś nubek.
Tak.
Czy nie było?
Oj, zakosiłem ci miecza. I oj, i tak.
O, dobrze.
Dobra. Ja myślę, że to jest dość ogarnięty serw. Z powodu tego, że
Bardzo wiesz. <laughs>
Ty, Nextor, patrz, patrz co ja znalazłem tu na serwerze.
aczkolwiek, że ja tu gram. Gdzie ty jesteś znowu?
Patrz, patrz, widzisz to? A i znów Nexisa teleportowałem, patrz. Patrz, wiesz co to jest? To my ciebie zrazem zamknęliśmy. Pamiętasz?
Co?
No? W pierwszym odcinku.
A, faktycznie! Jak mnie wtedy zakoblowaliście, zadirtowaliście.
<laughs>
Ojej.
A to jeszcze nagrywamy jeszcze?
A.
No ta.
To się nagrywa.
To się nagrywa.
<laughs>
Dobra, myślę, że skończymy na tym.
Tu mamy osobnika, które chcę dostać.
Myślę, że
Weźmy teleportować lampką. Oj, znów gracz jakiś oburzony.
skończymy na tym.
Nextor, zmień nick.
Co?
Zmień nick, bo jakiś Nexis ma taki sam. Jak teleportuje, to on też się teleportuje.
To on nie zmieni. A mój nick jest zawodowy. Dobra, kończymy dzisiaj.
Oj, spaliłem go.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że ten serwer jest fajny i w ogóle. Hardcore jest P, ogień jest P. I zapraszam tutaj. Tutaj jest fajnie.
Bardzo wiesz.
I nie wiem, co tu więcej powiedzieć. Co mogę powiedzieć? Powiem wam.
Że zaraz ktoś zginie z błyskawicy.
Tak, zaraz.
Pa, pa jak biegnie, pa.
Ale jebnie. Dobra.
Pa.
Zginął. A czy wy takie dostaniecie Chinowi? No wątpię, że coś tu. No dobra, no. I no to cześć.
Owca.
Okej. Owca.